Cześć siemanko moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Friday Play on Big Screen. Ja jestem Maciek, a przed nami kolejny odcinek. Nie, nie, nie moi drodzy, nic z tych rzeczy i to nie jest kariera. Dzisiaj po prostu jedziemy przejechać się nowym samochodzikiem, nowym wozidełkiem, nowym pędzidełkiem po Nürburgringu, Nordschleife. Także moi drodzy, mamy za sobą już, z tego co pamiętam, to był Fiat 500, Abarcik. O dziwo pokonał M3 E30, także naprawdę dał radę. No i pierwsza była oczywiście M3 E30, a dzisiaj Mustang. Moi drodzy, Mustang z manualną skrzynią biegów, 5 litrów, V8 amerykańskie. Myślę, że będzie ciekawie. Dobrze, moi drodzy, to co? Lecimy. Tylko jeszcze mały soundcheck. A się wkręca. No jak wam się teraz podoba ten widok z kokpitu? Teraz jesteśmy troszeczkę dalej, więcej widzimy. Ręce kierowcy. Okej, spróbujmy. Omijmy tego gostka, bo tu maszyna pali gumę. No, ze środka bardziej zdecydowanie widać, jak ten samochód tańczy. Jak się ta karoseria przechyla. No, nie jest to Abarcik. Wygina się na wszystkie strony. No jednak, wiadomo, Mustang. Tu jest co tym samochodem szarpać. Narwisty rumak. A, nadsterowny, moi drodzy. O, ale nadsterowny. Widać jak się kładzie, widzicie? To jest to, o czym mówiłem podczas kariery w tych Lotusach. Jak one się bujały. Tylko wyhamujmy bardziej, bo no to jednak to zawieszenie to jest tak, jak zawsze mówią, w tych amerykańskich to bardziej przypomina piórowe z Poloneza. No myślę, że tu już nie, ale jednak no te samochody no nie są to jakieś samochody stworzone na zakręty, wiadomo. Zostaniemy na piątce, co wy na to? Ale prowadza go. Oj, wyjeżdża, wyjeżdża. No nie jest to jakiś precyzyjny sprzęt, moi drodzy. Buja się jak wóz z węglem. Zwolnimy, bo wyjedzie, jak nic.
<laughs> Ciekawe przeżycie, powiem szczerze. Po tych Lotusach, co jeździłem, no to ten samochód, jeśli chodzi o precyzję, to moi drodzy, dźwięk fajny, wygląd ekstra, funmaker, ale na pewno nie jest to jakaś precyzyjna fura. <laughs> Ale mimo wszystko, pomimo tego, że nie ma precyzji i prowadzenia, to wywołuje uśmiech na twarzy. Naprawdę. Uwierzcie mi. A, ładną odcinkę ma. A, go prowadza. Zostańmy na czwórce. Ale cały czas wygina go. Tańczy, tańczy. Zawieszenie. Robi co może. Patrzcie, patrzcie, widzicie? O tym mówię. No nie jest tu precyzyjnie. Hamulce też pozostawiają wiele do życzenia. No dźwięk jest bajka. Normalnie jak nim jadę, to jakbym Mad Maxa oglądał. Posłuchajcie. Ale demon. Te silniki to trzeba przyznać, że mają fajne. Tańczy, tańczy. Oj, tancerzyk. O, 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 już szaleje. Już się stópki rwą do tańca. No piątka to taki nadbieg oczywiście. Na pełnym przejdzie? No nie za bardzo. O! A go zaczęło bujać. Lewo, prawo. Lewo, prawo, moi drodzy. <laughs> Jak łajbę. No buja się jak łajba. Na wodzie. Naprawdę. Buja się jak łajba. <laughs> Łajba z tendencją do nadsterowności. Zostawmy go na trójce, ale myślę, że on tutaj będzie... O, na trójce to aż tam by jechał.
Ale ciekawe przeżycie. Fajnie jest sobie tak skonfrontować tą motoryzację japońską, angielską z amerykańską. Ja nie mówię oczywiście, broń Boże, że Amerykanie nie mają precyzyjnych samochodów, ale akurat ten Mustang do nich nie należy. No to jest, no, to pony car, no fun maker. Tancerz, to jest po prostu tancerz. No, przy każdym zakręcie wyjeżdża, nadsterowny się robi. Ciężki jest, to czuć, że jest ciężki po prostu. Te opony robią co mogą, żeby go utrzymać na torze. O, tancerzyk. Tancerzyk, tancerzyk, o, patrzcie. Lotus to pewnie by połknął ten zakręt. <laughs> Ale pełny gaz jakby mu się dało, to powiem wam, że o, silnik jest mocny. Czuć, jak wygina tą karoserią. O. <laughs> Tancerzyk, no. Ale się buja. Normalnie łajba. Moi drodzy, łajba. Łajba. <laughs> Ciekawy samochód. Ciekawy. O, tancerz. Na pełnym na pewno nie przejdziemy, to marzenie. No i zobaczymy jak z prędkością maksymalną, ale tu bym się nie spodziewał cudów w Amerykańcu, bo zobaczcie, jak on się buja. Cały czas. Każdą nierówność czuje. Szóstka to typowy nadbieg. No, widzicie, szóstka to zdycha. To nie ma sensu jeszcze pod górkę. Piątkę mu. Musimy go piłować, niestety. Może teraz, ale znowu teraz to na zakrętach.
<laughs> Ale go prowadza, ale drania prowadza. Ale ciekawe przeżycie, no i ten dźwięk. No zobaczymy, jaki czas żeśmy osiągnęli, moi drodzy, ale mięso. Jeśli chodzi o dźwięk, to jest takie mięso, że normalnie, no głowa mała. Głowa mała, moi drodzy. Dobrze, moi drodzy, także to był kolejny przejazd po Nürburgringu, kolejną furą. Na kolejne czekajcie, a znajdziecie, że się tak <laughs> wyrażę. Pojawią się oczywiście, no główny content to wiadomo kariera, natomiast od czasu do czasu przelecimy tutaj jakimś fajnym samochodzikiem nietuzinkowym. Wiadomo, w Assetto Corsa nie ma ich jakoś tak dużo jak w innych produkcjach, ale jakieś tam nietuzinkowe można wyłuskać, jakieś perełki, przejechać się nimi i tyle. Także moi drodzy, jeżeli ten Wam się podobał przejazd, dajcie znać, piszcie komentarze co do innych samochodów, jakieś wasze typy, którymi chcielibyście, żebyśmy tutaj przetestowali i przejechali się wspólnie i tyle. Także śledźcie content, który wpada, zasubskrybujcie, wtedy będziecie na bieżąco po prostu z tym, co się będzie pojawiać. I tyle, moi drodzy, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!